Pomocników burmistrza, żeby wreszcie zapalić iluminację. To, na co wszyscy czekają. Burmistrzowi pomoże delegacja kilku przedszkoli, słuchajcie, a my razem tradycyjnie, proszę tutaj stańcie bliżej. Słuchajcie, teraz zrobimy tak. Ręce położycie razem ze mną. Już, stańcie tutaj. Ręce położymy razem na ten przycisk i będziemy odliczać.
Raz.
Jak będzie zero, to wtedy naciśniecie. Uwaga, będziemy odliczać od dziesięciu.
Wszyscy razem odliczamy, proszę Państwa.
Państwa również proszę. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero!
dziewięć, osiem, siedem, cztery. Światło, proszę Państwa!
Słuchajcie, cofnijcie się do tyłu.
Dzieciaki, cofnijcie się w tył sceny.
Cofnijcie się do tyłu.
Bardzo, bardzo prosimy o wyłączenie muzyki, bo startujemy ze sceny.
Miłość płynie, płynie z rąk do rąk. Już czas wokół nas. Najlepsze prezenty ukryte są w sercu nas. La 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 la.